No witam kolego. Dziękuję.
Proszę Państwa, witamy Państwa bardzo serdecznie w programie Oczywiście jest to kolejny odcinek. W tym odcinku, jak w każdym odcinku, będziemy Państwu przybliżać niesamowite zdarzenia z dziedzin kosmosu, jak i Ziemi.
Tak, na pierwszy ogień idzie materiał o wodzie, a konkretnie o wynalazku, który zrewolucjonizuje kwestię naszej higieny osobistej. To jest niejako taki symbol tego, co będziemy oglądać, a materiał jest naprawdę świetny. No my byliśmy mokrzy z wrażenia, jak oglądaliśmy go po raz już siódmy chyba wtedy nawet.
Ja pierwszy.
Także zapraszamy.
Czy mogę prosić szklankę wody? Witamy Państwa z mieszkania naszego wynalazcy. Przede mną pan Wojciech Krasnodębski, wynalazca.
Witam pana i widzów programu oczywiście.
Panie Wojciechu, dzień dobry. Czym się pan obecnie zajmuje?
Witam pana. Ostatnio wynalazłem bezprzewodowy prysznic.
Być może ten wynalazek zmieni bieg historii hydrauliki. To jest chyba większe odkrycie niż koło, prawda? Bo kołem na przykład umyć się nie można.
No oczywiście, że nie. Na początku pokażę kilka modeli. Jest to model wstępny. Taki prototyp.
Prototyp?
Tak.
I co dalej z tą historią? Może dalej?
Dalej jest to... Modele są yy, dla starszych pań, żeby łatwiej było naciskać.
Dlaczego na starszych? Bo są duże guziczki, tak?
Jest, jest, jest bardziej wygodniejszy i dla... No niestety starsi ludzie mają kłopoty ze wzrokiem.
A, i jest podświetlany.
Otóż wersja dla biznesmenów. Tutaj można, może sobie wciskać swoje interesy, ile w, ile w tym czasie zarobi przy braniu prysznica.
E, e, proszę pana, czy może nam pan zdradzić zasady działania tego urządzenia?
No wbrew pozorom jest to bardzo proste urządzenie.
Przejdźmy może do wykresu, który pan sam skonstruował.
Działa to na zasadzie teleportalu. Pomysł zaciągnąłem z serialu Kosmiczne Wrota. Chyba każdy oglądał.
Oglądałem, tak.
I polega to na tym, że podstawą jest, czyli bazą jest zbiornik wody,
Zbiornik wody, czyli miednica, tak?
miednica, jezioro, rzeka, ocean.
Ocean?
A odbiornikiem jest końcówka prysznica. No oczywiście potrzebny jest jeszcze programator przesyłowy.
Tak.
Tutaj różne są typy programatorów.
Mhm.
W starszych wersjach był podobny do oscyloskopu, o coś takiego.
A i musiał pan, musiał pan nosić to na plecach, tak?
Musiałem to, tak, no tak, niestety musiałem nosić to na plecach, na specjalnych szelkach. Może przystąpię dalej do omówienia tak. tego schematu. Na programatorze y, wciskamy współrzędne zbiornika wody i odbiornika, y, czyli końcówki y, prysznica. Tylko trzeba uważać przy wciskaniu współrzędnych, bo przy ostatnio testowanym modelu, na przykład tym, wcisnąłem trochę więcej razy niż jedno zero i zamiast dziesięciu litrów wody przesłałem z jeziora Mamry dziesięć trylionów litrów wody.
Tak.
To spowodowało zalanie osiedla. I jeszcze chciałem wspomnieć, że obecnie pracuję nad y, zamontowaniem programatora w telefonach komórkowych,
Słucham? W telefonach komórkowych. Panie Wojtku,
z których oczywiście można również bez prysznic.
Panie Wojtku, jest pan geniuszem. Proszę Państwa, z mieszkania naszego geniusza Tomasz Wójcik i Wojciech Krasnodębski. Oczywiście. Prosimy studio. P S. Jak to mówią popularnie, postscriptum. Proszę Państwa, a teraz za chwilę zobaczymy film reklamowy nakręcony własną ręką przez pana Wojtka. Prosimy inwestorów, jeżeli mają oczywiście jakieś drobne pieniążki, żeby pomogli sfinansować ten projekt. Panie Wojtku, prosimy o magnetowid.
Pan Wojtek Production Presents. Komórkosznic.
Cztery, sześć, pięć, siedem, dwa, pięć. O, łączy.
Po co ci rurki? Skorzystaj z komórki.
Proszę Państwa, o skomentowanie prezentowanego materiału poprosiliśmy naszego eksperta z zakresu hydrauliki przepływu wody. Panie Wójcik, czy już jesteście gotowi? To chodźcie tu, kolego.
Oczywiście, że jesteśmy gotowi. Gotowi jesteśmy cały czas. Poznaliśmy się bardzo blisko, porozmawialiśmy o kilku ważnych sprawach i teraz, panie Tomaszu, w kilku żołnierskich słowach, jakby pan mógł wyjaśnić, w czym rzecz.
Jestem ekspertem z ramienia producenta i w mojej zgodnej opinii jest to typowy pic na wodę fotomontaż. To jest robienie ludziom wody z mózgu. I jest to, nie, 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 nie jest to możliwe po prostu na zasadzie fizycznej, ponieważ atomy wody nie mogą się przesunąć z miejsca na miejsce, nie zostawiając śladu po sobie.
Nie wyłączył pan telefonu przed wejściem do studia.
To przepraszam, ja może odbiorę, dobrze?
To nie jest taki dobry. No to proszę spróbować.
Przepraszam, że tak na wizji. Oj, co to jest? Co to jest?
A jednak się okazuje, że
Boże
Co to było?
niektóre wynalazki, proszę pana,
święty!
Ja poczułem.
są wspaniałe.
Co pan sobie żarty robi?
O!
Pan jest jakimś chamem.
Y Idź tam zażegnaj, tak, tak, oczywiście, ja tymczasem
Nie, spokojnie, spokojnie. Nie, błagam, niech pan, niech pan, niech pan, niech pan się nie denerwuje.
Tu i tak jest zbiornik wody.
w takim razie... Tak, tak, tak.
No, no.
Na szczęście, proszę państwa.
Absolutnie. To będzie wszystko u producenta.
Dziękuję.
Niech pan nie odchodzi.
Proszę państwa, teraz materiał, który dla kibiców piłki nożnej okazać się może zbawienny.
Proszę, proszę.
Jest możliwość zbudowania naszego stadionu narodowego i to bynajmniej nie na stadionie dziesięciolecia. Jest sposób, są ludzie i okazuje się, że jest to w miarę proste i tanie. Zapraszam, przekonajcie się sami.
W tych nerwach niech żyje polska piłka, polska gola.
Tak jest.
Panie producencie, już do pana biegnę.
Proszę Państwa, problem Stadionu Narodowego Piłkarskiego to sprawa od wielu, wielu lat. Zbliżają się finały piłkarskich Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwunastym roku i być może to spowoduje, jeśli nam je przyznają, że będziemy mieli Stadion Narodowy. Borykamy się z tym problemem, bo przecież nie ma obiektu dla narodowej reprezentacji, która by mogła zagrać w komplecie publiczności. Ale na wszystko jest sposób. Obok mnie człowiek, który rozwiąże ten palący problem. Witam serdecznie.
Prawo do organizacji Mistrzostw Europy prawie mamy w kieszeni, panie redaktorze. Mamy za mało obiektów. Nasi inżynierowie z naszej firmy oraz tradycje polskiego przemysłu gumowego, który wielokrotnie przydawał się w organizacji sportu polskiego, zaowocowały takim oto właśnie produktem. To jest w skali jeden do pięćdziesięciu sześciu bodajże. Dmuchany stadion, który można postawić w każdym miejscu, można go przenosić.
Powiem szczerze, że pomysł jest genialny w swojej prostocie. No, chciałem zapytać o względy bezpieczeństwa na tym stadionie, bo jest nowoczesny.
No tutaj trzeba, trzeba przyznać, że kilka wad te, ta konstrukcja ma.
Mianowicie?
No mianowicie piłkarze muszą grać w innym obuwiu, bo krokotrampki mogą go uszkodzić.
No ale to myślę, że to nie jest jakiś specjalny powód, bo to można, prawda, jakieś plastikowe mini koreczki takie niezbyt ostre.
Mamy kontakt z FIFA, jesteśmy na dobrej drodze do dogadania się przy zmianie obuwia. No trochę też widownia będzie troszkę inaczej musiała spojrzeć na ten e, temat, ponieważ tak, zakaz palenia. Wprawdzie niepalny jest gumolit, nasz gumolit
No ale to na czasie, bo teraz się nigdzie nie pali na stadionie.
i trenerów też dotyczy oczywiście ta uwaga. Będą pewne kłopoty z lożą honorową, no bo trudno niektóre damy wyobrazić sobie bez szpilek, ale to pracujemy.
Ale to jest też kwestia do rozwiązania. W muzeach są takie specjalne buty, można zrobić takie specjalne podkładki gumowe, które nie będą przebijalne i będzie się można poruszać.
Chciałbym podkreślić najważniejszą zaletę. Ten stadion może stanąć w każdym miejscu, gdzie znajdziemy powierzchnię, gdzie, ten, gdzie go możemy przywieźć w samochodzie marki Żuk na przykład, on się mieści, to jest oczywiście model, ale pełny stadion jest w każdym powiecie, w każdej gminie.
Wreszcie się pozbędziemy kompleksów. Będziemy mieli prawdziwe stadiony. Bo nie ma co ukrywać, że do tej pory jak zagraniczne drużyny przyjeżdżały do nas, to szefowie tych drużyn do dyrektorów stadionów zwracali się per panie kustoszu, bo oni myśleli, że przyjechali do muzeum czy do skansenu.
Drogi panie producencie, ja myślę, że w tym miejscu, mając taki genialny projekt, możemy zgłosić naszą kandydaturę do organizacji finałów piłkarskich Mistrzostw Świata na przykład w dwa tysiące czternastym roku. Co pan na to?
One są za rzadko, powinny być co dwa lata, bo wtedy
Co dwa lata. I na przykład tak, możemy taki stadion wtedy zorganizować mistrzostwa razem ze Szwecją i umieścić go na Bałtyku.
Już mamy projekt meczu towarzyskiego na środku Bałtyku, bo nasz gumolit jest nie tylko niepalny, ale jeszcze jest niezatapialny.
Proszę mi powiedzieć, bo tak, pod, pod, podpompowując, to wtedy widownia się również powiększa, prawda? I wtedy stadion może pomieścić ile osób?
Mamy projekty do dwustu tysięcy, do dwustu, także całe Zabrze może usiąść na jednym meczu.
Mnie tylko interesuje, czy sauny, baseny i gabinety odnowy biologicznej też będą mogły być wykonane z gumolitu. Bo przecież nie czarujmy się. Nasi piłkarze, ach piłkarze, ale przede wszystkim działacze po upojnych nocach będą tego potrzebowali może jak ryba wody.
Czy to jest kres możliwości?
Nie, jest jeszcze y, najnowsza wersja, będzie, y, ba, właściwie będzie się zachował jak balon, y, będzie gumolit pompowany helem i wtedy każdy burmistrz mocuje do ratusza czy tam do czegoś.
Czyli będzie pompowany? I można po prostu grać sobie, gdzie się dowolnie chce.
Oczywiście, tylko odpowiednią wysokość trzeba, ale to badania trwają w tej.
Pomogę panu przenieść ten stadion, dobrze?
O, pokażmy właśnie, jak to model.
Funkcjonalny, proszę państwa, bo tak, bierzemy i w dowolnym miejscu sobie po prostu z tym stadionem. Na przykład chcemy zagrać dzisiaj mecz tutaj, to gramy. A jak nie, to dalej, prawda? Idziemy dalej, zagrajmy dalej, bo tutaj to miejsce nam nie odpowiada, to my sobie możemy zagrać tutaj z wiatrem. Uwaga! Uwaga! I rozpoczęli, proszę państwa, z wirtualnego stadionu. Witam państwa Dariusz Szpakowski oczywiście.
No i sami Państwo widzą, miła rzecz, a cieszy. Aż naprawdę cudownie się robi na sercu, jeżeli tak, na takim stadionie będziemy osiągać nasze sukcesy.
A teraz stały punkt programu. Lama Lutomski radzi, parapsychopatolog. Odpowiada na Państwa listy, problemy. Zapraszamy.
I to jest ostatnia pozycja już naszego programu. Za tydzień nowe materiały, a na razie do zobaczenia.
Zapraszamy.
Witam Państwa po przerwie. Lama Lutomski radzi, parapsychopatolog. Dziś jedna tylko sprawa, bo ostatnie dni spędziłem w areszcie, niesłusznie zresztą zatrzymany, i poczta docierała tam sporadycznie. List przysłał nam człowiek, który ma klajstrofobię, czyli lęk przed klejem i nie może przykleić tapety we wzory. Co robić? Oczywiście, no, wyleczyć się z tej przypadłości, bo bardzo przeszkadza w życiu. Dobranoc Państwu.